Cześć, siemanko, z tej strony Chemik. Jak mogliście wczoraj wiedzieć, była konferencja A M D, gdzie zostały zaprezentowane nowe procesory serii Ryzen. Ryzen pięć tysięcy, nie cztery tysiące, tylko właśnie pięć tysięcy, na nowej architekturze Zen trzy. Co się zmieniło? Czy była to dobra zmiana? Czy to była udana konferencja? Wszystkie te informacje dowiecie się w tym materiale. Zostały zaprezentowane procesory Ryzen pięć tysięcy, a nie cztery tysiące. Dlaczego? Dlatego, iż A M D tutaj postawiło na przejście o jakby jeden numerek, ponieważ Ryzeny serii cztery tysiące będą dedykowane tylko i wyłącznie do laptopów. I takie urządzenia już od dawna można znaleźć na rynku, jest ich naprawdę sporo. Cieszą się bardzo dobrą popularnością, a zarazem bardzo wysoką wydajnością przy niskiej cenie. Ale mowa, mowa w tym materiale będzie głównie o Ryzenach pięć tysięcy. Co się zmieniło? No, mamy Zen trzy już, tak. Ilość rdzeni czy wątków się nie zmieniła. Na konferencji było powiedziane, iż uzyskali ogromny wzrost I P C rzędu dziewiętnastu procent. To jest naprawdę ogrom. dziewiętnaście procent, no to mamy prawie jedną piątą więcej względem Ryzenów serii trzy tysiące, czyli Zen dwa, które i tak y, zaliczyło ogromny wzrost względem Ryzenów pierwszej generacji. No i tutaj trzeba przejść do prezentacji A M D. To, co wczoraj było zaprezentowane na slajdach, mianowicie wydajność Ryzena pięć tysięcy dziewięćset X, czyli dwunastordzeniowego potworka, w porównaniu do Intel Core i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K w Cinebench R dwadzieścia, który bezpośrednio mocno tyra właśnie nasz ten single core. No i cóż, A M D wygrał, gdzie raczej dominantą wszystkich A M D jak do tej pory był multicore, a Intele rządziły jednak w single core. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w grach głównie, niestety jak do tej pory, wykorzystywany jest ten single core, co się przekłada na ilość klatek na sekundę w naszej rozgrywce. No i na tym polu A M D jednak troszeczkę odstawało od Intela, no i wszyscy testowali na przykład najnowsze R T X serii trzy tysiące właśnie na Intelach, bo dzięki nim można było wycisnąć jeszcze więcej F P S-ów z tych gier. Jestem ogromnie ciekaw, jak to się potoczy, no ale no wiadomo, trzeba poczekać na testy, już takie faktyczne, rzeczowe testy z niezależnych źródeł, niesponsorowanych przede wszystkim, e, nowych Ryzenów. Mam ogromną nadzieję, że w kwestii właśnie wydajności w grach A M D tutaj dogoniło albo nawet przegoniło Intela, co by było no, czymś nie lada nowym w świecie komputerów no, stacjonarnych, osobistych.
No i by na pewno sporo zamieszało na rynku pecetowym. Jak już wspomniałem, nowy Ryzen pięć tysięcy dziewięćset X będzie miał dwanaście rdzeni, dwadzieścia cztery wątki, czyli tak samo jak jego poprzednik trzy dziewięćset X, natomiast będzie miał wyższe taktowania i te bazowe, i te boost. W boostie osiągnie około trzysta megaherców więcej. No wiadomo, że to jest bardzo mocno zależne od tego, jaka jest płyta główna, jaki zasilacz oraz jakie chłodzenie, żeby móc osiągnąć takie wyniki. To nie zmienia faktu, że naprawdę mamy tutaj fajne już taktowanie wysokie, może nie aż tak wysokie jak u Intela, ale za to mamy niezmienione T D P na poziomie stu pięciu watów, co jest ogromnym plusem. Tutaj akurat A M D według mnie postąpiło bardziej racjonalnie, no nie osiągając tych dwóch dziesiątych gigaherca na przykład więcej, e, względem Intela, ale zachowując stosunkowo niskie T D P w porównaniu do Intel Core i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K. Dodatkowo, no, tak naprawdę postęp technologiczny możemy zauważyć, że mimo niższego taktowania, co prawda większej ilości rdzeni, ale w tym teście nie ma to większego znaczenia, więc pomimo niższego taktowania od dziesięć dziewięćset K A M D wygrało w Cinebench dwadzieścia. Wow, to tutaj nie jest kwestia czternaście nanometrów plus, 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 tylko właśnie nowej architektury siedem nanometrów. Poza A M D Ryzen dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X zostały zaprezentowane jeszcze następujące procesory: Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X oraz Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X. No i na koniec był jeszcze zaprezentowany ich flagowy model Ryzen dziewięć pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. Wow. Natomiast ja, jak się plasują ceny tych nowych procesorów? No tutaj każdy mówi, że jest tragedia. Natomiast znając rynek, już trochę obserwując przez te lata rynek, mogę śmiało powiedzieć, że to jest tylko początkowy boom. Biorąc pod uwagę poprzednie lata, myślę, że to szybko się unormuje, gdyż Ryzen pięć trzy sześćset X ma kosztować dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X ma kosztować czterysta czterdzieści dziewięć dolarów, a Ryzen dziewięć pięć dziewięćset X ma kosztować odpowiednio sto dolarów więcej, czyli pięćset czterdzieści dziewięć dolarów. Ich flagowy model to w ogóle jest inna liga, bo jego cena to zawrotne siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, no ale jednak z drugiej strony szesnaście rdzeni i trzydzieści dwa wątki za osiemset dolarów brzmi całkiem rozsądnie. Nie aż tak jak dwanaście rdzeni dwadzieścia cztery wątki, ale nadal jest to dobra cena. Jakie większe zmiany A M D wprowadziło w Zenie trzecim względem drugiego w mikroarchitekturze procesora? No tutaj mamy nadal dwa bloki rdzeni, ale komunikują się one do jednego zestawu pamięci cache L trzy. Nie ma tak jak w przypadku Zena drugiego, że mamy dwa bloki po szesnaście megabajtów I ta komunikacja jest, no, pierwszy blok rdzeni z pierwszym blokiem pamięci, drugi blok rdzeni z drugim blokiem pamięci. Tutaj jakoś to rozwiązali w ten sposób. Mamy dwa bloki z rdzeniami, ale jeden blok pełny już trzydziestodwumegabajtowy z y, pamięcią cache L trzy. Co ma to wnieść? To ma przynieść ponoć ogromny e, skutek w postaci właśnie szybkiego dogadywania się procesorów z pamięcią i dzięki czemu między innymi to może mieć wpływ na ten ogromny wzrost I P C względem Zena drugiego. Procesory powinny się pojawić już piątego listopada, także tuż, tuż, niedługo. Mam nadzieję, że to się powtórzy i będzie to premiera półkowa, a nie wirtualna półkowa. Na konferencji oczywiście nie zabrakło jeszcze takiego no, wspomnienia tylko o R D N dwa i mowa była o nowych grafikach Big Navi. Konferencja w tym temacie ma się odbyć dwudziestego ósmego października, więc ja pewnie też ją obejrzę i potem nagram skrót z tego, także jeżeli chcesz, to łapeczka, komentarz i sub, aby zostać na dłużej. No cóż, w tym materiale to by było na tyle. Mówi do Was Chemik. Jeżeli filmik Ci się podobał, to łapeczka, komentarz, co sądzisz o tym materiale, chętnie poczytam i odpowiem. No i subik, aby zostać na dłużej i oglądać moje materiały. W tym to by było na tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!